Witam Was serdecznie i dzisiaj pytanie, czy musimy wykonywać, wypełniać zakon, czy coś robić dodatkowo, żeby być zbawionym. Słowo Boże przeważnie mówi o tym, że musimy wierzyć i wtedy będziemy mieć życie. Cały czas Słowo wskazuje, wierz, a będziesz zbawiony. A więc co robić z takimi fragmentami jak a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, albo sprzedaj wszystko, roz, rozdaj ubogim i naśladuj mnie, a będziesz miał życie wieczne, albo coś w tym rodzaju. Musimy pamiętać, i zaraz przeczytamy to w Biblii, że Jezus, głosząc też o sobie, jakby promował siebie, promował zbawienie przez wiarę w Niego, w Jego ofiarę. To trzeba pamiętać, bo później w listach apostolskich cały czas apostołowie mówią o wierze. Na przykład Mateusza dwadzieścia cztery, trzynaście, a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Brzmi groźnie. Wytrwaj, a będziesz zbawiony. I teraz ten fragment Jezus powiedział w, w historii, która była związana z rokiem siedemdziesiątym i to wszystko, co w Mateusza, na początku Mateusza dwadzieścia cztery, od trzeciego po dwudziesty ósmy werset opisuje to, co Rzymianie zrobią z Jerozolimą. Uczniowie zachwyceni e, świątynią mówią do, do Jezusa w trzecim wersecie, gdzie siedział na Górze Oliwnej, w pierwszym, drugim wersecie sam początek, a gdy Jezus opuszczał świątynię i odchodził, przystąpili uczniowie Jego, aby pokazać zabudowanie świątyni, a On odpowiadając rzekł do nich, czy nie widzicie tego wszystkiego? Zaprawdę powiadam wam, nie pozostanie tutaj kamień na kamieniu, który by nie został rozwalony. Uczniowie zachwyceni wielkością i pięknem świątyni chcą się podzielić i porozmawiać o tym pięknie z Jezusem, i Jezus nagle taki zimny prysznic mówi, nie ma <laughs> jakby czym się zachwycać w tym momencie. Dlaczego? Bo zaraz, yy, bo świątynia to było miejsce składania ofiar, dzięki którym Izrael otrzymywał odpuszczenie win, a to ofiara Jezusa wymazuje i oczyszcza nas z każdego grzechu. Więc era świątyni podchodzi do końca To są słowa Jezusa, rozmowa Jezusa niedługo przed Jego krzyżem i śmiercią. I On im tłumaczy. W trzecim wersecie, gdy siedział na Górze Oliwnej, uczniowie pytają: powiedz nam, kiedy to, to się stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. Jakby też ciekawe, że nie zainteresowało ich, dlaczego świątynia będzie zrujnowana, tylko jakby ich myśl była o tym, jaki będzie koniec świata. Dla nich końcem świata też mogła być raczej koniec świata ówczesnego panowania Rzymu, koniec znanego im świata, rzymskiego imperium. Jako Żydzi wszyscy czekali, kiedy ten imperium w końcu upadnie. Tak jak za moich czasów sowieckie, ten blok komunistyczny upadnie, w którym też była Polska, Ukraina, Rumunia, czy tam kraje bałtyckie. Nie wierzy, nie wierzyliśmy, że to tak może się stać, ale się stało. To był swoisty koniec świata. Więc Jezus mówi w czwartym: baczcie, żeby was kto nie zwiódł, albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. I piąty werset mówi o tym, że w momencie, kiedy Jerozolima została otoczona i zanim ona została zniszczona, bardzo dużo fałszywych proroków powstało. Wtedy było co najmniej dwóch fałszywych proroków. Jeden miał na, na imię Jan, Jan z Giskali, który pochodził z miejscowości Giskali, który później został tym głównym, tak by mówiąc, Mesjaszem, który mówił, że pokonamy Rzym, Bóg jest z nami i tak dalej. I, i to było zwiedzenie, bo jednocześnie chrześcijanie w oparciu o słowo Jezusa mówili: nie, my, my musimy uciekać, żeby, żeby się uratować. I ci, którzy byli posłuszni Jezusowi, byli uratowani, ci, którzy byli posłuszni fałszywym prorokom, Mesjaszowi fałszywemu, wszyscy zginęli, bo cała Jerozolima, która wtedy uwierzyła fałszywym prorokom, zginęła. Wszyscy, wszyscy, którzy tam uciekli do Jerozolimy, zginęli. Tak działają fałszywi prorocy. Szósty. Potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi, królestwo przeciwko królestwu, będzie głód i mór, a miejscami trzęsienie ziemi. A to wszystko dopiero początek boleści. Dziewiąty. Wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. Jezus mówi o prześladowaniach, które później trwały aż trzysta lat. Cudem Kościół Jezusa przetrwał te wszystkie prześladowania i zostali uratowani, prawda, w tych wszystkich.
uciskach. I wówczas wielu się zgorszy i nawzajem wydawać się będzie i nawzajem nienawidzieć i powstanie wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu, a ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I tutaj dochodzimy do tego momentu, a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. W tych wszystkich prześladowaniach, w tym wszystkim tym ucisku, który chrześcijanie doświadczali z powodu wiary w Jezusa, później według historycznych, tego nie ma tutaj w Biblii, ale jakby historycy biblijni i archeologowie i inni naukowcy do, doszli do takich wzmianek, w jaki sposób, jak to wszystko wyglądało, bo na przykład chrześcijanie byli y, przez faryzeuszy, przez Żydów ogło- ogłaszani jako ci, którzy prześladują, jako ci, którzy kolaborują z Rzymem i w ten sposób nienawiść Żydów wobec wierzących w Jezusa była coraz większa i ostatecznie, kiedy chrześcijanie w oparciu chociażby o ten fragment z Mateusza i nauczania apostolskie uciekli z Jerozolimy i zostali uratowani, jakby ich przekonanie, jakby przekonanie reszty Izraela umocniło się na zasadzie oni naprawdę kolaborują i dlatego uciekli, bo wiedzieli. I ta nienawiść tylko się wzmocniła, więc w takiej atmosferze wytrwać w wierze nie jest łatwe. To, to jest arcytrudne. Bo nie tylko, że byli prześladowani, byli zabijani, byli kamienowani według prawa mojżeszowego jako ci, którzy są wrogami Izraela. I dlatego Jezus mówi, a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Wytrwa w wierze i wytrwa w posłuszeństwie e, nauce apostolskiej. Na tamten moment też tą nauką było ucieczka z Jerozolimy. Jezus zachęca w czternastym, mówi, będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. On mówi, mimo tych wszystkich ucisków będzie głoszona Ewangelia. piętnasty, gdy więc ujrzycie na miejscu świętym ohydę spustoszenia, którą przepo- przepowiedział prorok Daniel, kto czyta, niech uważa. Wtedy ci, co są w Judei, niech uciekają w góry. Kto jest na dachu, niech nie schodzi, aby co wziąć z domu swego, a kto jest na roli, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz. To nie jest mowa o pochwyceniu Kościoła i powrocie Pana Jezusa. To jest mowa o fizycznym uderzeniu w Kościół.
Mówi, w pewnym momencie, jak coś zobaczycie, musicie wykonywać. Nie, nie wracajcie, by zabrać rzeczy, tylko uciekajcie, prawda? Mówi, uciekajcie. Dlaczego tak było? Bo y, wtedy wszystko się działo bardzo mocno i szybko, że w momencie, kiedy wojsko otoczyło rzymskie Jerozolimę, natychmiast były pozamykane bramy, była wystawiona straż i nikt nie mógł już wyjść ani wejść do miasta. Ten, który chciałby wyjść, to byłby posądzany o właśnie kolaborację i sytuacja była bardzo trudna i Jezus to zapowiedział i mówił, jak, jak będzie moment, pewien odpowiedni moment, trzeba uciekać, wszystko zostawić, bo inaczej stracicie życie. I to wszystko, ten werset jest w tym kontekście. Oczywiście my możemy go przekładać na, na czasy różnych prześladowań, które mogą nam się zdarzyć i kiedy, kiedy presja będzie tak ogromna, że ludzie będą chcieli wyrzec się Jezusa. I Jezus tutaj zachęca, trwajcie we mnie. Po prostu trwajcie w wierze. Nie, bądźcie wierzącymi, nie bądźcie niewierzącymi. I tutaj o to chodzi. Wiara w Jezusa Chrystusa. Tak jak pastorzy z Bułgarii mi opisywali ich historię, mówili osiemset lat pod tureckim panowaniem, gdzie chrześcijanie też byli zabijani, oni musieli osiemset lat wytrwać. I wtedy, żeby, żeby nie wyrzec się Jezusa, a pozostać przy życiu, bo inaczej wszyscy byliby wymordowani, tak jak w północnej Afryce. Dzisiaj cała północna Afryka, Tunezja, Mar- Tunezja, Egipt, te wszystkie, to kiedyś był rzymskie imperium i tam były ogromne, wpływowe kościoły. Nic po nich nie pozostało, bo wszyscy zostali przez islam e, z, e, wymordowani. Bułgarzy zostali ocaleni, bo sami między sobą wymyślili język gestów, kiedy taki gest oznaczał tak, a taki gest oznaczał nie. I kiedy ich Tur- Turek jakiś z mieczem przystawionym do, do, do szyi pytał, czy wyrzeka się Jezusa? On mówił, czyli nie. <laughs> A czy wierzysz w Allaha? Na przykład też kiwa, albo czy wyrzekasz Jezusa, to czy wierzysz w Jezusa? Mówił, Kiwał głową w taki sposób. To był sposób na, na ocalenie. Tak. dziewiętnasty, dwudziesty. Biada też kobietom brzemiennym i karmiącym w owych dniach. Módlcie się tylko, aby ucieczka wasza nie wypadła zimą albo w szabat. Dlaczego w, akurat w szabat nie wypadła? Bo, bo w szabat nie wolno było podróżować. Próba jakiejkolwiek podróży też mogłaby się skończyć śmiercią. Zimą, pora deszczowa, Jerozolima jest na pagórkach i u, u, ucieczka w porze deszczowej mogła być też groźna dla, dla zdrowia, więc Jezus tutaj jakby mówi o takich fizycznych niemożliwościach pewnych. dwudziesty pierwszy. Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, <laughs> jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nie będzie. dwadzieścia dwa. Gdyby nie były skrócone owe dni, nie ocalałaby żadna istota, lecz ze względu na wybranych będą skrócone owe dni. Ze względu na chrześcijan, to są wybrani Boży. Ta wojna to wszystko Bożą wolą, Bożym zrządzeniem i, i, i w jakiś sposób pewnych rzeczy została skrócona wojna ta i, i, i to oblężenie Jerozolimy, które trwało przez trzy lata, mogło trwać dużo dłużej, ale Bóg nawet w takich sytuacjach wkracza, by nam pomagać. Więc czytajmy Biblię w, w zrozumieniu też kontekstu historycznego tego, co, co było. I dwudziesty czwarty rozdział, ta część, co przeczytaliśmy, to jest rozdział o tym, co już się wydarzyło. Z niego możemy robić pewne wnioski, ale niechaj te wnioski będą mądre. Błogosławię Was w imieniu Jezusa.